Jakiejś szczególnej historii nie mam, takiej, że to było namacalne i tu i teraz coś wróciło. Ale myślę sobie, że generalnie to wraca. To wraca taką falą po prostu odbitą od właśnie ludzi, którym się coś tam udało pomóc, czy we wdzięczności, w relacjach międzyludzkich. Bardzo często przecież mamy relacje z tymi, którym pomagamy, prawda? I to pozwala lepiej, pełniej żyć i to jest bezcenne, więc jakichś szczególnych takich przypadków nie mam i generalnie od jakiegoś dłuższego już czasu myślę sobie, że bardzo dużo dobrego mnie w życiu w ogóle spotyka.
TrzyJeziora w Wieleniu w gminie Przemęt. Nowoczesny obiekt z przestrzenią do nagrań, spotkań i twórczej pracy. Otoczony naturą, pełen światła i dobrej energii. To miejsce, które pozwala skupić się na tym, co ważne. Partner Ostoi Inspiracji. Tu inspiracja dzieje się naprawdę.